Słuchajcie, no i jest Camaro. Camaro, które było jeszcze wczoraj lampą do wersji angielskiej, czyli do ruchu lewostronnego. W tej chwili już jest zmodyfikowana, przerobiona. Nie wiem, czy tam... O, teraz widać te wnętrze. Ładnie, słuchajcie, mamy wersję europejską z tego zrobioną. Widzicie tą przesłonę. Z lewej strony musi być niżej, żeby była wersja europejska. Widzicie taką blaszkę tam w środku? Jak jest odwrotnie, że z prawej strony jest niżej, to jest wtedy e, wersja do ruchu lewostronnego, czyli taki, jaki jest w Anglii czy w Japonii na przykład. Tu mamy już zrobioną Europę. Tak to sobie wygląda. To było naszym zadaniem, także tutaj, jeżeli chodzi o powierzchnię klosza, to jakieś tam drobne kamyszki. To tutaj tego nie robimy, bo nie to było naszym zadaniem. Naszym zadaniem byłoby zrobić ten projektor w wersji europejskiej i jest. Także zabieram się za pakowanie, żeby czym szybciej odesłać lampę.